Wiele osób sądzi, że alcantara jest surową skórą i w ten sposób chcą ją czyścić. Faktycznie wyglądają do siebie bardzo podobnie. Tymczasem alcantara została wymyślona przez japońskiego naukowca, a produkowana jest w jednej fabryce we Włoszech, a surowa skóra została wymyślona przez matkę naturę, a produkuje ją krowa. Nie wierzysz mi? Zróbmy test ognia. Raz, dwa, trzy, cztery. Lekko się przydymiło i właściwie to tyle. Tymczasem alcantara. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak widzisz, alcantara pięknie tutaj się pali. Tak więc naturalna skóra, alcantara czyścimy w odmienny sposób, a więcej ciekawych informacji znajdziesz w mojej książce Skórzane Królestwo.